Cześć, z tej strony ja, witam wszystkich serdecznie w World of Warships w bitwach rankingowych. Tym razem, tak jak obiecywałem, błyskawica i będę, będę teraz pewnie pokazywał kilka bitew z niej. No zobaczymy, jak, jak tam z czasem będzie. Oczywiście nasz, nasz okręt premium, mimo że ma siódmy tier, spisuje się bardzo fajnie na tych bitwach. No największe problemy sprawiają standardowo Benson, no Mahan również tam no, potrafi nam zajść za skórę, ale w większości potyczek jednak wygrywamy i z Bensonem, i z Mahanem, chociaż to różnie bywa. No ale teraz królują na morzach i oceanach radzieckie, radzieckie niszczyciele siódmego i ósmego tieru. Mimo że są naprawdę niezłe, to błyskawica również z nimi ma spore szanse wygrać, dlatego można śmiało nią grać. Zresztą z tego, co, co się orientowałem i przeczytałem na czacie, to pierwszy Polak, który wbił rangę, rangę pierwszą, zrobił to w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach grając na błyskawicy, więc udowodnił, że ten okręt doskonale, doskonale sobie tutaj radzi. O, no i na dzień dobry mamy tutaj dwa krążowniki, które strasznie przyszarżowały przeciwnika. O, tutaj jak widzicie, torpedy wystrzelone przeze mnie nabrały ładnego kursu i no, przeciwnik nie zmienił za bardzo swojego, swojego kursu i nadział się na te torpedki. No dlatego warto, warto wystrzeliwywać. Tutaj czas przeładowania jak na tie, ten tier bardzo, bardzo krótki. Dlatego mamy tutaj praktycznie co minutę sześć torped gotowych do akcji. No tutaj przeciwnik nie pozwolił za bardzo, za bardzo mi zbliżyć się do punktu A. Chciałem pierwotnie go zajmować, ale no patrząc, co się tam dzieje, to jest dosyć, dosyć ryzykowna akcja, dlatego jak już tutaj odbiłem na prawo, to przy okazji sobie tutaj jest dosyć bezpiecznie z tej strony kapować. Zresztą z drugiej również można się tutaj schować za tą sporą wyspą na między A i B, przejąć punkt, zawrócić i na spokojnie znowu przejmować A. Tutaj gram <clears throat> identycznie jak pokazywałem wam tą bitwę na Bensonie, czyli staram się kontrolować jeden i drugi punkt, żeby były one w posiadaniu mojej drużyny. A nieważne na, na, na której stronie mnie na tej mapie rzuci.
No one są naprawdę blisko siebie i no warto, warto tutaj cały czas uprzykrzać życie przeciwnikowi i, i zmuszać go do tego, żeby tutaj te punkty odbijał, pokazywał się wtedy i, i mamy przynajmniej <clears throat> w stu procentach pewność, gdzie on się znajduje. Jak tutaj pływa blisko tych, tych punktów, to jest cały czas podświetlony i cały czas niszczyciele czy krążowniki mogą tutaj starać się storpedować pancerniki lub, lub krążowniki przeciwnika. No i standardowo zawracamy. Tutaj na tym punkcie, a teraz <clears throat> całkiem sporo się dzieje. Już na samym początku się sporo działo, ale przeciwnik no za bardzo, za bardzo się tutaj wysunął do przodu. Pancerniki nie nadążyły tutaj za szybkimi krążownikami, niszczycielami i no w rezultacie skończyło to się dla nich utratą aż dwóch krążowników, co już na dzień dobry sprawiło, że mają oni teraz sytuację mało komfortową, muszą nadrabiać. Dlatego też warto było przejąć ten punkt B, bo jeśli by przeciwnicy mieli dwa punkty w takiej sytuacji, no to oczywiście z czasem by odrobili te straty, a jeśli by się tak stało, że zaczęliby jeszcze zatapiać nasze okręty, no to by wyszli sobie spokojnie na prowadzenie. Dlatego warto tutaj cały czas zmuszać przeciwnika do odbijania tych punktów i nie zostawiania im pod żadnym pozorem ich zbyt długo. No pamiętajcie również, że jest trochę bitew, które tutaj trwają bardzo długo. Część się kończy w ten <laughs> sposób, że po prostu kończy się czas. Część oczywiście wybiciem przeciwnika do nogi, no ale to się zdarza nie, nie zawsze, więc trzeba mieć to na uwadze, że, można, że może się nam tutaj bitwa różnie potoczyć. Zobaczcie, co robi lotniskowiec. Lotniskowiec teraz płynie, żeby się tutaj, zobaczcie, schować za, za wyspą. A no jest to zagranie dość ryzykowne, bo no mamy dwa niszczy, mamy wszystkie właściwie typy okrętów, więc jeśli tylko on tam sobie zacumuje jak w doku, no to po pierwsze nasz lotniskowiec ma łatwy cel do ataku. Po drugie nasze niszczyciele mogą a, również bardzo szybko taki lotniskowiec rozmontować. Tak samo pancerniki, krążowniki, jak tylko będą mieli jakiś kąt ostrzału, to Ten lotniskowiec po prostu znika. No a z drugiej strony, jeśli będzie miał bardzo dobrą tutaj obstawę, no to będzie bardzo szybko tutaj wypuszczał cały czas kolejne eskadry przeładowane. Szybciej niż nasz lotniskowiec, który jest aż na I dziewięć i płynie w kierunku J dziewięć, więc jest bardzo daleko, te samoloty muszą pokonać naprawdę tutaj sporo tych kilometrów, żeby, żeby zacząć tutaj rozrabiać. Dlatego no, z jednej strony nasz gra bezpiecznie, przeciwnik gra bardzo ryzykownie, no ale tracąc teraz trzy okręty, chyba muszą ryzykować, ale no nie wydaje mi się, żeby teraz e, to miało już jakieś takie mega wielkie znaczenie. Jakby były wyrównane siły, no to takie ryzyko mogłoby się wydawać tutaj zbędne. Tym bardziej nie, nie wiem, czy on tam był aż jakoś tak bardzo atakowany, że, że tutaj się chował za tą wyspę. Czemu, czemu standardowo nie był na, na B cztery? Ciężko powiedzieć, co mu tam się, e, jakie tam plany kapitan tego lotniskowca ma.
Smoke generator started.
Ja tutaj w każdym razie postanowiłem odwiedzić ten lotniskowiec, spytać, co tam, co tam słychać, jak jedzenie w kuchni. No i pomalutku, pomalutku zmierzam właśnie w jego stronę. Oczywiście w razie czego tutaj, w razie kłopotów nie miałem zamiaru tutaj iść na za wszelką cenę atakować przeciwnika, bo jak widzicie, no, dwa pancerniki są obok niego i ten niszczyciel. No wszyscy już tu się trzymają razem, więc ci gracze, którzy tutaj zostali, już raczej słabi nie są, wiedzą, wiedzą mniej więcej, o co chodzi. Oczywiście będzie na mnie polował. Na szczęście no, te torpedy były wystrzelone fatalnie. Więc nie wiem, czy przez, przez nerwy, przez przypadek to się stało. No i inna sprawa, że tutaj niezłą robotę teraz robi nasz, nasz lotniskowiec, jak widzicie, podświetla i to najprawdopodobniej on tutaj zadaje obrażenia i teraz jego torpedy lecą właśnie w stronę tego lotniskowca. Zobaczcie, ile przyjął.
Engine boost activated.
Nie mogło się inaczej skończyć. Jeśli zostawia się lotniskowiec w jednym miejscu bez, bez możliwości jakiegoś manewrowania, to jest to w wielu przypadkach bardzo zły pomysł.
Teraz tutaj sobie bezkarnie ostrzeliwuje ten pancernik. Widzieliście, tam <clears throat> mierzy zupełnie gdzie indziej. Wpływa, żeby, żeby tutaj zdekapować, no bo już czasu mają nasi rywale coraz mniej. Punkty uciekają im właśnie i z A, i z B, dlatego dłużej tak nie mogą, muszą teraz ryzykować. Już widzę ten lotniskowiec. A na początku chciałem go sobie zniszczyć z, z artylerii, żeby nie, nie używać torped, ale później stwierdziłem, że no, ten pancernik, który tutaj jest, no zaraz zacznie tutaj ostrzał. I to jest dość ryzykowne. Poza tym niszczyciel, myślałem, że jest tutaj bliżej i że zaraz też będzie zainteresowany ostrzeliwaniem mojego okrętu, więc już wystrzeliłem jedne, jedne torpedy, drugie dla pancernika, no i stwierdziłem, że czas, czas robić właśnie zwrot, bo jak widzicie, już pancernik zaczyna ostrzał. Tego płynięcie dalej tym kursem i oddanie jeszcze z dwóch, trzech salw no mogło się za mnie, yy, mogło się dla mnie skończyć mało interesująco. No i ten pancernik a, chyba brał, brał przykład z, z lotniskowca. A, może się zagapił i nie, nie zauważył, że wbije się tutaj w tą wyspę. A chciał po prostu zrobić nawrót, tylko przejąć i, i zawrócić. A tak czy siak znowu jest w, a w sytuacji w takiej, jak był ten lotniskowiec, czyli no pra-, prawie stojący cel, wiadomo jak się będzie poruszał, będzie tutaj a tam te dziesięć, dziesięć węzłów do tyłu, dziesięć tutaj jest. No właśnie, więc to jest prędkość, która nie, nie, nie stanowi żadnego problemu, żeby go namierzyć i, i zniszczyć z czegokolwiek, czy to z dział, czy z torped.
Don't fire at your allies.
Tutaj jakaś kulka musiała trafić w, w ten tutaj nasz pancernik. No i już zaczął, zaczął płonąć. Dodatkowo jeszcze dwie torpedy. Nie wiem, czy to za, tą, e, za ten pocisk ktoś mnie tak ładnie nazwał. A czy to nie było do mnie, ciężko stwierdzić, ale pewnie do mnie. Tak więc z góry przepraszam, nie wiem, czy ktoś tam kapitan oberwał. W każdym bądź razie nie, nie zapaliłem, nic się, nic się nie stało. O, zazwyczaj staram się nie strzelać w nikogo, torpedy też. Staram się wypuszczać tak, żeby było w miarę bezpiecznie. Śledzę kursy tutaj naszych sojuszniczych jednostek, czy się czasem nie nadzieją na moje torpedy, bo to jest <laughs> znacznie bardziej niebezpieczne niż tam jeden, jeden pocisk z, z działek kalibru sto dwadzieścia dla pancernika.
No i teraz nasz pancernik dostaje bardzo konkretnie od, tutaj od przeciwnika, więc postanowiłem mu pomóc. No w końcu go ostrzelałem, więc jakieś zadośćuczynienie się należy. A jeszcze torpedy wypuścił w stronę naszego pancernika, więc no Tirpitz jest e, chyba najlepszym pancernikiem ósmego tieru. Na pewno najlepszym na, na odległości właśnie takie e, powiedzmy sześć, sześć kilometrów, kiedy już te torpedy zaczynają e, mieć możliwość tutaj dorwania kogoś. Nie wiem, czemu też ten gracz tak się z naszej drużyny strasznie, strasznie denerwuje. Najczęściej ludzie tacy piszą, jak zginą jakieś tam duperele. Pewnie dlatego, że mają czas. Wydaje mi się, że ten team był całkiem niezły. Wszyscy grali dosyć, dosyć rozsądnie. No i tyle. No i bitwa, bitwa udana. Więc nie ma za bardzo co narzekać. A jak widzicie, drugi komplet torped. Pierwszy był wystrzelony, jakby przeciwnik skręcał w lewo, drugi jakby zwalniał. Teraz właśnie zwalnia i poczęstunek elegancko dotarł. Tak więc bitwa, bitwa wygrana. Jeszcze chciałem piątego, piątego killa, bo zebrały się cztery, jak wiecie, już kilka razy miałem szansę na piątego i zawsze coś tam zabrakło. A odrobinę szczęścia. Ze trzy czy cztery razy już mogłem mieć pięć killi, ale, ale nie. No i tutaj zobaczycie też, co się, co się stało. Też była duża szansa. No nie wiem, może, może w końcu się uda. A pięć killi na, sied-, na siedmiu przeciwników to jest, e, myślę, całkiem niezły, niezły wynik. Nie wiem, czy więcej komuś się udało. Jak tak, to napiszcie. O, no to, to jest kwestia w dużej mierze też szczęścia. Zobaczcie, gościu dos-, został na, no naprawdę na, na tam jeden, dwa pociski i zabrakło czasu. Te torpedy też całkiem nieźle wystrzelone. Jakby, jakby szły troszkę bardziej w lewo, to miałbym większe tutaj problemy z wymanewrowaniem ich. No błyskawica nie jest tak zwrotna jak Benson, którego widzieliście popisy w unikaniu torped wcześniej, ale też daje radę. No i taka oto bitwa na błyskawicy. Wielkie dzięki za oglądanie. Wam życzę standardowo udanych bitew. Trzymajcie się i miłego dzionka. Cześć!